Czym jest rocking? Przecież mieliśmy mówić o b-boyingu.
Yo! Słuchaj rytmu.
Siema. Witajcie w ósmym, ostatnim odcinku projektu Słuchaj Rytmu. Przechodząc od razu do meritum. Dzisiaj będziemy omawiać dwa utwory, ale dwa utwory wiąże jedna postać od strony muzycznej i jedna postać od strony wokalnej. Przechodzimy do pierwszego utworu. Mowa o utworze Razem z nami grupy A B C Andrzeja Nebeskiego. Grupa A B C powstała w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku właśnie z inicjatywy Andrzeja Nebeskiego. Nagrywają w siedemdziesiątym roku album i właśnie na tym albumie znajduje się utwór Razem z nami. Andrzej Nebeski, perkusista, który pracował studyjnie z wieloma innymi muzykami, ale tutaj przewodniczy całej, całej grupie. Utwór Razem z nami. Utwór bardzo rytmiczny, bardzo dynamiczny, bardzo szybkie tempo utworu, a część, którą my się zajmiemy, to właśnie część, za którą odpowiada Andrzej Nebeski, czyli za perkusję, za najbardziej mocny, najbardziej ostry i mega funkowy fragment tego utworu, czyli breakdown. Ale żeby przejść od razu do kolejnego breakdownu Andrzeja Nebeskiego, do jego kolejnej silnej perkusji, warto nawiązać również do Haliny Frąckowiak i do utworu, który będzie drugim z utworów dzisiejszych e, omawianych w naszym odcinku. A mowa dokładnie o utworze pochodzącym z debiutanckiej płyty Haliny Frąckowiak, wydanym rok po odejściu z grupy A B C w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku, czyli w tym samym roku, kiedy Stan Borys wydaje album Szukam Przyjaciela, omawiany w poprzednim odcinku, czy chociażby utwór y, płyta Anny Jantar Tyle Słońca w całym mieście również była wydana w siedemdziesiątym czwartym roku, a artystki y, łączy Poznań. Zarówno Anna Jantar i Halina Frąckowiak pochodzą z Poznania. Wracamy do jej albumu. Album Idę to jest album Haliny Frąckowiak i na tym albumie znajduje się utwór Wodo, zimna wodo. To jest utwór, który będzie utworem numer dwa zaraz po utworze Razem z nami. Wodo, zimna wodo, Halina Frąckowiak.
Muzykę do utworu Wodo zimna wodo skomponowała Katarzyna Gertner, która jest wybitną polską kompozytorką, która między innymi jest odpowiedzialna za, za hit Małgośka Maryli Rodowicz. A sam tekst do, do, do utworu Wodo zimna wodo napisał Ernest Bryll, polski poeta, tłumacz. I kompilacja, spotkanie tych wszystkich osób spowodowało, że powstał utwór Wodo, zimna wodo. Dlaczego biorę na warsztat breakdown, czyli te y, solowe partie perkusyjne, zarówno w utworze grupy A B C razem z nami, jak i Haliny Frąckowiak Wodo, zimna wodo. Breakdown to jest element, który tańczy się, do, do którego tańczy się bardzo charakterystyczne ruchy w tańcu rocking. Czym jest rocking? Przecież mieliśmy mówić o b-boyingu. Rocking to... no właśnie. Co to jest rocking? Wydaje mi się, że najlepiej o tym opowie Wam mój serdeczny przyjaciel, że najlepiej opowie Wam o tym mój towarzysz w przygodzie z hip-hopem, członek mojej ekipy Senior Family. To on Wam powie i na samym końcu również zaproponuje Wam kilka kroków do utworów Haliny Frąckowiak i grupy A B C. To on Wam o wszystkim opowie i to on Was nakieruje, on Wam wszystko wytłumaczy. Zapraszam, przed Wami Kostek.
Yo! Słuchaj rytmu.
Tak, jak już wspomniałem, co słyszałeś, dzisiaj omawiamy grupę A B C, to jest zresztą Twój winyl, bo Ty również zbierasz winyle, oraz omawiamy Halinę Frąckowiak Wodo zimna wodo. Dla odmiany nie będziemy robić dzisiaj b-boyingu, będziemy robić rocking, ale bboying ma bardzo dużo wspólnego z rockingiem. Powiedz nam, co takiego?
Przede wszystkim rocking jest tańcem, który powstał przed breakingiem, około dekadę, czyli pod koniec lat sześćdziesiątych, na początku siedemdziesiątych. Również powstał on w Nowym Jorku i te dwa tańce mają dużo wspólnego, ponieważ były tworzone przez jakby tą samą grupę społeczną, czyli przez e, czarnych, latynosów. E, mieli podobne inspiracje, inspirowali się bardzo podobną muzyką, czyli muzyką funkową, muzyką rockową. E, oglądali te same programy w telewizji, czyli na przykład Soul Train, słuchali tych samych wykonawców. E, I w jednym i w drugim przypadku ich rodziny miały już taniec jakby we krwi, tańczyli salsę, tańczyli mambo, e, więc bardzo podobne korzenie.
Bardzo podobne inspiracje. Rocking był troszkę wcześniej, na pewno miał duży wpływ na to, jak breaking wyglądał. Nie można powiedzieć, że to jest jakby jego matka, ale na pewno jedna z głównych inspiracji i myślę, że miał bardzo duży wpływ.
Czyli jeżeli mielibyśmy skupić się na takim elemencie, który najbardziej zainspirował B-Boys i który najbardziej przeniknął do breakingu, to są z pewnością jerki, czyli jeden z elementów składowych rockingu. No i takie jerki moglibyśmy spróbować zatańczyć do polskich utworów, do polskich breakdownów?
Oczywiście. Właśnie to jest ciekawa rzecz, że tak naprawdę polska muzyka lat siedemdziesiątych i amerykański taniec lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych pozornie dwa oddzielne światy. Tak naprawdę po pięćdziesięciu latach się okazuje, że e, mają sporo wspólnego. Można tańczyć do polskiej muzyki funkowej. Również tu mamy e, bardzo dobry breakdown, świetnych perkusistów i bez problemu pasuje to do siebie i pozwala to ruszać się już w inny sposób niż do tych klasycznych amerykańskich kawałków. Dlatego jest to bardzo y, ciekawa forma ekspresji i zainspirowania się czymś innym.
Czyli e, absolutnie się z tobą zgadzam, e, bo sam staram się to praktykować, ale jak już wspomniałem na początku, też zbierasz płyty, czyli też edukujesz się dalej, też szukasz dalej, podążasz, mimo że nie jesteś osobą początkującą, e, stawiającą pierwsze kroki w tej kulturze, czy w tej przygodzie z hip-hopem, z rockingiem, to e, no, śmiem twierdzić, że sądzisz podobnie tak jak ja, że warto się dalej edukować, słuchać polskiej muzyki z tamtego okresu, by móc urozmaicać swój styl i swój charakter, swoje kroki.
Tak, myślę, że polska muzyka ma inne korzenie niż muzyka amerykańska. Była tworzona w innych czasach, więc brzmienie jest inne. Więc jako tancerz, szukając innych muzyki, innych rytmów, rozwijamy się, jesteśmy w stanie się poruszać inaczej i rozszerza to jakby nasze horyzonty.
Żeby nie przedłużać, wrzucamy na adapter jeden z winyli z kolekcji Kostka i próbujemy wspólnie nauczyć Was choreografii w rockingu. Zrobimy krótką rutynę, co nie jest jakby oczywiste, żeby uczyć rutyn, ale my spróbujemy.
Spróbujemy, zróbmy to.
Yo! Słuchaj rytmu. Come on.
Yo! Słuchaj rytmu. Come on.
Przechodzimy do nauki. Jak zauważyliście, może wydawać się na pierwszy rzut oka, że jest to dość trudne i skomplikowane, a tym bardziej jeszcze trzymanie się rytmu i follow the beat może spowodować, że nie będziecie w stanie tego wykonać, ale to jest tylko myślenie. Spróbujmy powoli, krok po kroku, byśmy mogli nauczyć się tego wspólnie. Pierwszy z nich front jerk, czyli jerk do przodu.
Front jerk, najbardziej podstawowy jerk z wszystkich. Robimy go tak. Na początek rozstawiamy nogi raz, dwa, łączymy nogi, trzy. Rozstawiamy i biodra do przodu, cztery, dół. Spróbujmy jeszcze raz. Raz, dwa, trzy i cztery. Możemy zacząć od razu w drugą stronę, stąd. Wtedy, jeśli lewą nogę mamy z przodu, od razu lewa idzie do przodu. Raz, dwa, trzy i cztery. Spróbujcie.
Jak widzieliście, Kostek pokazuje krok przodem do Was, ja pokazuję bokiem, byście mogli spokojnie sobie przewinąć i skupić się raz na Kostku, raz na mnie, by widzieć, w jaki sposób pracuje ciało. Próbujemy razem. Jeszcze raz. Spróbujcie. Jak zwróciliście uwagę, każdy z kroków w tej choreografii robimy na dwie nogi, czyli na prawą i na lewą stronę. Kolejny jerk, który omawiamy, to side jerk, czyli jerk na stronę.
Zaczynamy od skrzyżowania nóg. Raz. Wystawiamy nogę na bok. Dwa. Wracamy. Trzy. I dół. Ok, jeszcze raz. Krzyżujemy. Raz, dwa, trzy i cztery. Jeżeli chcemy pójść na drugą stronę, bierzemy nogę z tyłu. Lewa, bok, trzy i cztery. Prawa, bok, trzy i cztery. Lewa, bok, trzy i cztery.
Kolejny jerk, tak zwany kick jerk, czyli jerk z wykopem do tyłu.
Dzielimy go bardzo podobnie na raz, dwa, raz, dwa, trzy. Pierwszy krok bardzo podobnie jak we front jerk. Raz. I teraz następuje ten kick do tyłu z wyjściem ciała do przodu. Dwa. Wracamy do pierwszej pozycji. Raz. Dołączamy lewą nogę do prawej z tyłu, biodra do przodu i kończymy. Powoli jeszcze raz. Raz. Kick. Raz, dwa, trzy. I stąd przejdziemy od razu na lewą stronę. Zobaczcie. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. I jeszcze raz lewa strona. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Spróbujmy teraz zrobić zarówno prawą i lewą stronę wspólnie razem. W taki sposób przechodzimy do ostatniego z jerków, który Wam dzisiaj zaprezentujemy. I jest to ten sam jerk, czyli kick jerk ze spinem, czyli z obrotem.
Początek mamy bardzo podobny, czyli mamy raz, dwa, wykop do tyłu. Teraz zaczynamy inaczej. Robimy trzy, robimy obrót o sto osiemdziesiąt stopni, na i kolejne sto osiemdziesiąt stopni, cztery. Okay. Powoli jeszcze raz. Raz, dwa, trzy i cztery. Teraz na drugą stronę, czyli na lewą, bierzemy nogę z tyłu, wykopujemy lewą do przodu. Dwa, trzy i cztery. Prawa. Raz, dwa, trzy i cztery. Lewa, tył i obrót.
Spróbujmy razem zrobić kick jerk ze spinem, czyli z obrotem, dwa razy na prawą i dwa razy na lewą. Jak mogliście zwrócić uwagę, ciało pracuje bardzo specyficznie przy jerkach. Możecie skupić się zarówno na nogach, na biodrach, na dłoniach, Ale tak naprawdę to od Was zależy, jaki charakter, jaki styl i jaki smak dodacie do pracy Waszego ciała. To może być ostre, to może być łagodne, to może być płynne, ale o tym to z pewnością jeszcze będziemy mieli okazję porozmawiać i może sami też gdzieś znajdziecie jakieś materiały instruktażowe, które pokażą Wam większą ilość jerks. W tym momencie spróbujemy zrobić tę samą choreografię. Mam nadzieję, że Wy spróbujecie razem z nami do utworu omawianego grupy A B C Andrzeja Nebeskiego razem z nami.
Yo! Słuchaj rytmu. Come on. Yo! Słuchaj rytmu. Come on.
I to niestety koniec. Koniec ósmego odcinka, koniec projektu Słuchaj Rytmu. Ale mam tak naprawdę nadzieję, że to jest też początek, bo każdy koniec jest początkiem nowej przygody i mam nadzieję, że to jest początek waszej nowej przygody, że zaczniecie, nie wiem, kupować winyle, zaczniecie sięgać do historii polskiej tradycji muzyki funk, soul, rhythm and blues, R and B, big beat, rock. Mam nadzieję, że będziecie praktykować, ćwiczyć, edukować się w tym kierunku i do tego zachęcam zarówno ja, jak i Kostek, bo to naprawdę przynosi fajne efekty, możecie wiele się nowych rzeczy dowiedzieć, zainspirować się, a nie ma nic bardziej przyjemnego jak twórcze działanie. Mam nadzieję, że do zobaczenia jeszcze kiedyś, być może kiedyś wymyślimy jakiś projekt, bo Słuchaj Rytmu to projekt, który razem wymyśliliśmy w dwa tysiące czternastym roku, który przeleżał kilka lat w szufladzie, kiedy my podróżowaliśmy po świecie i postanowiłem w tym roku do tego sięgnąć i w taki sposób zrobiliśmy projekt Słuchaj Rytmu. To tyle. Mam nadzieję, tak jak wspomniałem, do zobaczenia. Trzymajcie się.